Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w piątek, 1 grudnia. No i kto by się spodziewał, że to tak zleci błyskawicznie. Już grudzień, nieprawdopodobne. Bardzo szybko mi ten czas mija. Bardzo, aż za szybko. Jest 9 rano, w tej chwili jest minus 6 stopni, odczuwalne minus 5. Zachmurzenie 57%, szansa opadów 0. Także śnieżek nie będzie pruszył. Przejaśnienia, zachmurzenie umiarkowane, jakość powietrza również umiarkowana. Najcieplej będzie o 13 minus 2 stopnie. Także śnieżek się trzyma oczywiście, bo temperatura minusowa, no. Jeszcze z tej strony, jak to pięknie zasypało na biało. Piękny biały świat w białej kołderce. Jeszcze z tej strony bardzo mi się te choineczki podobają. Przypruszone śniegiem. No i taki zaśnieżony świat. No i mamy 1 grudnia. Vlogmas numer 1. A więc otwieram jedyneczkę. Och, jaka czekoladka.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie we vlogmasie numer 1. W zeszłym roku miałam pierwsze vlogmasy, no i w tym roku postanowiłam kontynuować, czyli drugi rok się zaczął. Okulary przeleżały, przeczekały. Kubeczek również. Piękny kubeczek. Bardzo, bardzo jest i Mikołaj, i kominiarz. Na szczęście pewnie. Muszę łyczka zrobić. Bardzo smaczna herbatka Lipton. No i cóż, zaczynamy vlogmasy. Jak to zleciało? Powiem Wam, że ten rok minął mi nie wiadomo kiedy. Wiem, że w zeszłym roku te vlogmasy tak jakby mnie troszeczkę umęczyły, bo to codziennie filmy. Ja wtedy jeszcze codziennie filmów nie robiłam, więc to było takie... Ale ktoś mi napisał właśnie, jak te vlogmasy się skończyły i ktoś mi napisał, że brakuje mu tych codziennych filmów, czy jej, już nie pamiętam, kto to napisał, ale tak było, że brakuje tych codziennych filmów. No szkoda, że już się skończyły te vlogmasy. Więc wtedy jakoś tak podjęłam taką decyzję i zaczęłam nakręcać codziennie te filmy, codziennie Wam pokazywać. No i teraz już nabrałam takiej kondycji, że teraz już nie czuję tego zmęczenia jak to z początku, bo to z początku wiadomo, wszystko trwało dłużej, bo nie miałam jeszcze wprawy, więc teraz robię szybko, montuję szybko to, co ode mnie zależy, bo to, co ode mnie nie zależy, to wiadomo, no nieraz filmy się długo wgrywają, są długo przetwarzane, no to już ja na to wpływu nie mam. Ale teraz taki montaż, typowy montaż, tak jak wtedy mi to ileś godzin schodziło przy tym, tak teraz robię to szybko, w miarę szybko. Ale to, no to już jest wprawa, rok czasu, no to swoje zrobiło już, także jakby nie patrzeć. No i tak to wygląda. Bawimy się dalej, cieszymy się każdym dniem. Pogoda ducha to najważniejsze. Nie zasklepiać się w sobie, nie myśleć o chorobach, o kłopotach, o zmartwieniach, bo każdy je ma. Każdy ma jakieś choroby, jak nie ma, to będzie miał. I jak nie ma ktoś, to kto ma ktoś bliski i człowiek się zamartwia. Także cieszmy się każdą chwilą, każdym dniem, każdym momentem, a ten czas jest naprawdę pełen klimatu, pełen uroku. Czas przedświąteczny. Jeszcze leży śnieg, no to już naprawdę klimat jest niesamowity. Naprawdę. Ja ulegam co roku temu urokowi a w tym roku szczególnie ten śnieg mnie tak nastroił, tak naprawdę. No świątecznie, no zobaczymy, jakie święta będą, czy ten śnieg przeleży. No ale już namiastkę tego mamy, już możemy się tym pocieszyć.
Także dziękuję Wam pięknie za to, że zaglądacie do mnie, za to, że mnie oglądacie. Proszę o lajki i subskrypcje. Na razie trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Dzisiaj szybkie zakupy z koszyczka, zakupy z Biedronki. Wziąłam sobie, zaraz zjem na drugie śniadanko takiego palucha z oliwkami. Zrobię kompotu z wiśni, jakoś tak dzisiaj mam przy tym przeziębieniu mam ochotę na kwaśne, więc będzie. Makaron do brusia, zupa jarzynowa, natka pietruszki, śmietana, masło polskie ekstra. No i te moje ulubione paszteciki dwa. Jakoś poluję na te pasztety z kaczki, ale ostatnio nie ma. Pomidory śliwkowe, chlebek żytni na zakwasie. No i dzisiaj wzięłam kalendarze. Kalendarz adwentowy. Drugi dostałam za darmo. Taka była promocja. Tak więc wzięłam z czekoladkami, bo no troszeczkę się zgapiłam w tym roku, bo ta choroba mnie troszeczkę zatrzymała w tym wszystkim, także nie mam innych kalendarzy, żadnego w każdym bądź razie, no ale w zeszłym roku miałam kalendarz kosmetyczny, ale wiele się rzeczy nie sprawdziło, ponieważ ja nie używam i tak, a to wszystko jeszcze po angielsku trzeba było tłumaczyć, także i właśnie dobrze, że wzięłam się za to tłumaczenie oczywiście za pomocą Google i tam właśnie zobaczyłam, że jeden produkt był tak zwany, jeden produkt miał głęboką taką ingerencję w skórę, właśnie taka wcierka jakaś była, która nie była wskazana dla wszystkich. Jak człowiek się nie zna, no to może sobie bałaganu narobić na skórze, gdzie nie ma problemów. Ja używam kremy takie delikatne, bo zaraz jak jest coś innego, to mam od razu jakieś tam wykwity na skórze, także nie mogę, tak więc boję się takich jakichś kosmetycznych, żeby sobie bałaganu nie narobić, więc będą czekoladki do kawy, no, jak najbardziej wskazane. O, i tak to wygląda z tym moim kalendarzem adwentowym. No jeszcze zapomniałam powiedzieć, ile to kosztowało. 74 zł 92 grosze. No ale tu jeszcze było trochę chemii, także już od razu została schowana.
Życie Róży. Tekst Maria. Od rana Róża krzątała się w kuchni. Hania miała być nieco później, więc Róża przygotowywała śniadanie. Oczekiwała na Irenkę. Ciągle rozmyślała o całej tej sytuacji z Piotrem. Nikt nie podejrzewał, że to jego zachowanie to jakby podwójna osobowość. Ciągłe zmagania ze sobą i lęki. Nieraz rzeczywiście nie można nad sobą zapanować, o ile są to zmiany chorobowe. Co za świat, pomyślała.
Irenka potwierdziła jej myśli. Już na wejściu w drzwiach rozpoczęły ten temat. Nie miały kiedy ze sobą porozmawiać, więc dzisiaj nadarzyła się ku temu okazja. Wymieniły swoje myśli, uwagi, ale Irenka wciąż była przygaszona. Wiesz, powiedziała, czuję się fatalnie z tą wiadomością i świadomością. Nie mogę zrozumieć i nie chcę. I nie wierzę, że to jest tylko wina stanu Piotra spowodowanego chorobą. Dla mnie też to jest wszystko takie dziwne. No ale cóż, ja nie znam się na takich terminach medycznych i na dolegliwościach z nimi związanych, dodała Róża. Wiesz, Irenka usiadła przy oknie w kąciku Róży. Ja dzisiaj jestem zmęczona tym wszystkim. Po prostu wysiadam, już nie mam siły. Nie dość, że zostałam skrzywdzona, to jeszcze Piotr oczekuje zrozumienia. Może mam jeszcze pogłaskać go po głowie? Zapytała. Zdaję sobie sprawę, Irenko, nieciekawie to wszystko wygląda. Ale spokojnie, przebrniemy i przez to. A może Piotr wszystkiego nam nie mówi i coś ukrywa? Zastanowiła się Róża. A wiesz, że i ja o tym myślę? Potwierdziła Irenka. Tyle lat utrzymywał swoje miłostki w tajemnicy, to wszystkiego się można po nim spodziewać. Może chce wzbudzić w nas litość? Powiedziała Róża. O nie, litość to nie, powiedziała Irenka. Na tyle go znam, że wykluczam takie zachowania. Wszystko tylko nie litość. No dobrze, może sytuacja sama się wyklaruje, powiedziała Róża. To nie są sprawy i choroby, które rozwiązują się z dnia na dzień. A tymczasem, Irenko, odprężmy się. Widzę, że kiepsko dzisiaj wyglądasz. I tak się czuję, powiedziała Irenka. Nie chciałam zostawić go samego w takiej sytuacji, ale to mnie przerasta. Jestem strzępkiem nerwów. Widzę właśnie, powiedziała Róża. Dzisiaj odpuszczamy. Zrobimy sobie dzień wolny od problemów, stresu i niepotrzebnych wrażeń. Co ty na to, Irenko? Z pewnością dobry pomysł, Różyczko. No ale widzisz, ja tak oklapłam, delikatnie mówiąc, że żaden pomysł nie jest w stanie postawić mnie na nogi. Co jest? Powiedziała Róża. Jest mi źle, odpowiedziała Irenka.
Wiesz co, Irenko, spacer, tylko spacer. Pojedźmy do parku, odetchniemy świeżym powietrzem, a potem pójdziemy do kawiarni na kawę i twój ulubiony orzechowy tort. Zgadzasz się? Irenka przytaknęła, ale tak bez entuzjazmu. Codzienność ją przytłoczyła, problemy zdruzgotały, ale przecież zawsze jest jakieś wyjście, okienko w tunelu. Ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję Wam pięknie za wysłuchanie. Dzisiaj taki krótki fragment, to co przyszło mi na myśl do głowy, więc tak napisałam.